Cześć ludziska, siemanko, z tej strony Patis. To jest mój pierwszy odcinek na YouTubie i jestem jako testerka smaków i pierwsze co to będziemy, miałam no zrobić challenge, ale o, jest tak. Okej. Pierwsze co to będzie cukierki miętowe. Miała być eksplozja smaku. O nie! To właśnie to! Nie, fu! Nie, te fasolki. Tak, jako pierwszy będzie no takie pudełeczko. No, dlaczego zapytacie, dlaczego jest takie dookoła białe? To jest po etykiecie. Radzę wam odklejać te etykiety. Tak, spróbujmy najpierw białą gwiazdkę, a później zieloną i tego misia. Tak. To będzie pierwsza rzecz, którą no, zjem. Przetestuję. Mam tutaj na wszelki wypadek chusteczki. Na tą fasolkę. To jest takie lekko miętowe. Taka, jakbyście jedli zwyczajną miętę. Tylko słodka bardziej. Nie przeczuwałam, że ona jest taka słodka. Myślałam, że to będzie coś takiego jak moja guma Orbit, co mam tutaj w srebrnej tubie. Nie mogę pokazać, bo to będzie lokowanie produktów. A tak, białe polecam. Teraz zielone gwiazdki i misie i fasolki. Ciarki mam na myśli fasolek. Tak, dwie gwiazdki. Najpierw jedną.
Hmm. Hmm. To jest taka mocniejsza niż ta biała miętowa, ale mniej słodkości. O. Mhm. Tak. Mniej słodkości, jak myślałam. I o wiele, wiele lepsza. Ja tu fasolkę sobie zostawię na koniec. Piszcie w komentarzach, na co wam to wygląda. Dla mnie na pigułkę. Taką, bo koleżanka mi dała na urodziny. 13. Okej. I teraz misie. Tak, misie. Najpierw jeden. Nie, główkę mu chciałam. Hmm. Dziwny smak, taki taka intensywna mięta, która próbuje wydostać się z tego misia. O, takiego słowa próbowałam. Mhm.